Siemaneczko, z tej strony Wenta i zapraszam was do 18 odcinka z serii Hitman Rozgrzeszenie, tak więc zaczynajmy!
Cześć, pierdolcu.
No dobra, chuju, gdzie dziewczyna?
<laughs> O, Laila. Widzisz? Nic jej nie jest. Jeśli chcesz, by tak zostało, chcę dostać 10 milionów. Natychmiast, zgodnie z umową.
Co do tej kasy, nie mam pełnomocnictwa, by ją wydać.
Że co? Nie masz czego? Jaja sobie kurwa robisz? <laughs> Nie, to tak nie działa, kolego. Lepiej znajdź kogoś, kto ma to pełnomocnictwo, albo nici wyjdą z naszej umowy. Liczę do trzech.
Daj mi porozmawiać z przełożonym.
3.
Co do chuja! Pierdolony chuj! Co ty robisz do kurwy nędzy?
Ojej, rozłościłem cię, przepraszam. <laughs> Yeah. Cóż, koniec zabawy, kolego. Dawaj 10 baniek, a jak będziesz mnie chciał wydymać, to zrobi się 20. Dorzuć tę cipę.
Dobra, dupku. Niech tak będzie.
Ładną masz dupcie, złotko. Co ty robisz z krzywą kuśką?
Świnia.
Nawet nie wiesz, jak wielka.
Ty, odpierdol się! Gdzie dziewczyna?
<laughs> Za chwilkę do ciebie zadzwonię i dam ci znać, gdzie znajdziesz Wiktorię. Chodź, kochanie. Zarabianie kasy mnie podnieca.
Tak po prostu dałeś naszą kasę temu psychopacie?
Nie jest taki głupi, na jakiego wygląda. Nikt nie zwieje agencji.
No więc tak. Na spokojnie sobie przechodzimy tędy. Tą misję spróbuję rozegrać przebierając się. Będzie dla mnie to łatwiejsze o wiele.
A, właśnie przepuściłem hydraulika. Papiery miał w porządku. Co? Halo, jest tam kto?
Ten sobie idzie. Teraz. Szybko się tu ukrywam. I mogę iść dalej. Generalnie teraz wyłączamy pompę i się musimy ukryć. Tak więc tutaj czekamy chwilę.
Nie, ma gówno w skarpetkach.
Stąd bierzemy przebranie. No i idziemy do środka budynku.
O, spokojnie, kolego. Kolego, po co ten pośpiech?
Na spokojnie teraz możemy się przemieszczać.
Co się dzieje?
Nie mam pojęcia. Mam tylko nadzieję, że się dostaniemy do środka.
Ej, przepraszam. Przepraszam pana, panią. Blackwater jest chwilowo zamknięte, nikt nie może wejść ani wyjść.
A, przynajmniej nie mokniesz na deszczu.
Dostań się do apartamentu Dextera.
Żeby rozpętać trzecią wojnę światową?
Dobrze.
Nie wolałbym na zewnątrz moknąć w deszczu? Wolałbym.
Na sam począteczek może sobie
Dobra, kurde.
Nie każ mi się wyluzować.
aktywuję punkt kontrolny.
Wow, <laughs> naprawdę kochasz swoją robotę, nie?
<laughs> Nawet nie każ mi zaczynać.
Myślę, że już to zrobiłem.
No musimy chwilkę poczekać, kurczę, zanim oni się tutaj ruszą.
Miłego dnia.
Miłego dnia. Odejdź sobie. Jakby ich tutaj... Teraz ten tu wraca. Ten tu się odwraca. Dobra. I przegląda sobie.
Kierownik bardzo chce z tobą pogadać.
Kurczę. No to czekamy na spokojnie sobie. Jak na razie to nic nie zrobię. Teraz ten odchodzi. Ten tu. Tu mamy wentylację ogólnie.
Rasowa kurwa z niej, co nie?
Teraz ten wraca. I teraz będzie idealna okazja do tego, żeby obejść skaner siatkówki.
Nie mamy nawet dostępu na górę. Nawet szef. Ładne cycki. Znaczy, jak mam wykonywać Założę push-upa i zobaczymy, czy się dostanę na górę.
Dokładnie tak. Teraz to jest idealna okazja.
A, zapewne. Co kogo mnie to obchodzi? I tak bym ją przeleciał.
Jesteś prymitywny. Podoba mi się to. <laughs> Myślałeś może kiedyś o zmianie orientacji?
No i się udało.
Proszę się cofnąć, co panu odbiło?
Teraz przechodzimy przez windę na spokojnie.
A, czemu to się ciągle wyłącza? A nie mija się.
Panie Dexter, wyłączył kamerę w windzie. Zbliża się.
Tak jest! Wiesz, mówią, że bogactwo może być ciężarem, ale jestem gotów go unieść i mówię ci... O, w mordę! Tak! Toż kurwa, ładny kawał mamony! I w dodatku jest nasza! Jest moja! Masz, kup sobie jakąś sztukę. Ja pierdolę mnóstwo kasy! Tak.
Co? Kurwa! To jakiś żart? Co trzeba zrobić, żeby zatłuc tego skurwysyna? Ma zdechnąć zaraz! Macie go natychmiast zabić, słyszysz? Możecie to zrobić? Nie, oczywiście nie dacie rady, bo jesteście bandą cholernych cipolągów. Wszystko muszę tu kurwa robić sam! Jesus, kurwa, ja pierdolę!
Spokojnie, kochanie. W porządku, kochanie.
Nic nie jest w porządku! Ten łysy pojeb idzie po moją dupę! Jezu, nie kurwa!
Laila ma coś, co zatrzyma każdego faceta.
Wiesz, myślę, że faktycznie coś w tym jest. Liczę na ciebie. Aniołku, chodź. Liczę na ciebie.
Zajmę się tym.
O, ho, ho, ho! Dzięki Bogu! Wreszcie! O Boże, jaki ja głupi! Głupi, głupi, głupi! To nie numer 55 na 22 piętrze, to numer 22 i numer 25 to numer 55 na drugim piętrze! Dobry Jezu! Co się ze mną dzieje, he? Myślisz, że mam dysleksję? O Boże! Albo myślisz, że jestem głupi? Pewnie po prostu jestem głupi, tak by powiedziała moja mama, po prostu głupi. Myślisz, że powinienem zrobić test? Jest test na dysleksję? Wow, stary, masz gnata! Ale super! Wow!
To tylko dostawca sushi. Kto zamawiał sushi?
Pani Stockton.
Jezu, zabierz to sushi i do
No i patrzmy na ich ręce, co robią.
To ja. Ja właśnie rozwaliliśmy gościa z sushi. Zgadza się. Nikogo więcej tu nie było. Idź sprawdzić swoje dyski, serwery, czy co tam robisz. Następnym razem daj mi dobre informacje.
Teraz chwileczka dla nas na odsapnięcie po prostu.
Tu idzie jeden strażnik. Także spokojnie. My czekamy na strażnika numer 2, który patroluje ten teren, którego na razie tu nigdzie nie widzę. O, chyba już tutaj coś idzie. Dobra. Na spokojnie. Spokojnie możecie sobie przejść. My na razie nikogo nie eliminujemy. Spokojnie możecie sobie tam pójść. Ja wam nie wchodzę w drogę, bo my idziemy całkiem gdzie indziej. My nie idziemy tam. My idziemy w inną stronę. Tylko właśnie jeden strażnik jest nam potrzebny. I widzę, że właśnie on sobie tutaj już wchodzi. Także szybko, póki drzwi są otwarte. O, i udało nam się wejść do środeczka. Teraz generalnie czekamy na nasz cel. W tym celu możemy wejść do środka. Czy mamy tu gdzieś? Mamy tu gdzieś. Możemy się tu schować. Także generalnie no spokojnie. Gdzie schować się mamy i w ogóle.
Nikogo tu nie ma nigdzie? Nie.
Mam nadzieję, że trzymasz swoich ludzi w gotowości.
Jesteśmy gotowi, proszę pani.
Dobra. Idzie chyba sama. Troszkę mi się nie udało, bo troszkę za późno wyciągnąłem garotę, no ale już trudno.
Laila! Ładuj się tutaj! Spieprzamy! A ty, ruszaj się! Do helikoptera! Rozbiję cię na atomy i rozmnożę jak cholerne krówsko. Ojej, nie bądź taka zszokowana, dziewczynko. W końcu stworzyli cię w probówce. W moim laboratorium poczujesz się jak w domu. O, nie mów mi, że co, nie wiedziałaś? <laughs> No, wspaniała sprawa!
Łajdaku! Odejdź ode mnie!
Dobra robota, dziewczyno. Może jednak jesteś warta zachodu. Uśpić ją i wsadzić do śmigłowca!
Tak więc to by było w dzisiejszym odcinku na tyle. Zostawcie łapeczkę w górę, zostawcie komentarz oraz jeśli chcecie, to udostępnijcie ten odcinek. Cześć!